Witam w kolejnym odcinku Nine Sols. Ha, no to co, wypadałoby mi teraz iść tam i zbadać ten teren na poważnie. Wciąż mam ograniczenie wizualne, ale mam też więcej narzędzi, jak widać. Nie do końca umiem z nich skorzystać. O nie. Wciąż się muszę liczyć z tym, że mnie szukają te sondy, nie? I jak mnie zaatakuje ten wielki jakby Murderbot Assassin, to mam problem. To szczerze powiedziawszy nie wiem, gdzie iść. Tutaj. Tutaj jest jakiś rodzaj progresu, jest coś, ale nie do końca. A to ciekawe. Spróbujemy zbadać teren? Nie, tutaj jakby wygląda, jakbym miał spaść. Jakbym mógł mieć spaść i tyle. A tu w dół? Tu w dół jest ten region, skąd przybyłem. No nie wiem. Myślę, że tam doskoczę. Mam od odbicia, tylko jak się robi te odbicia? X, nie? Double jump. Może się uda. Standardowy komponent i tyle. No nic, muszę jakby otworzyć moje kroki. Nie.
Mogę też spróbować powalczyć z tym wielkim gnojem. A mając łuk w sumie, nie? To nie jest taki zły pomysł. Chociaż wydaje się, jakby go było mniej. I don't know. Chodzi tam. Chodzi tam po dole. <clears throat> A nie, to ten piesek, nie? Teraz to mogę po prostu tutaj siedzieć i grać, nie? Cholerne skurczybyki wtedy mnie kroiły nieźle. Wciąż nie mogę triggerować tych głów, bo nie mogę ich rozwalić, a one podnoszą alarm immediately. Więc spróbuję iść w lewo, tutaj ewidentnie nic nie mogłem zdziałać. Zobaczymy, o co chodzi. No, tutaj powinno coś się dziać. Tu nie potrzebuję iść, ale w tamtą stronę jak najbardziej. Chociaż tu jest blokada. A tutaj co jest? Tutaj jest progres. Ulal. O, zagadka środowiskowa, nice. Albo not nice, aha. Aha. To nie tak, nie tak. Ajajajajajajaj, ładuje się, czy... Tak, ona ma jakiś cooldown, ale nigdy nie mogę stwierdzić jaki. To był dobry pomysł trzymać się środka, ale jakby za późno wyszedłem. Za późno ruszyłem. Zaczynam...
Okej, mamy przejście. To się ceni. W wielocelu. Pozwala na ataki talizmanu, które trafią jednocześnie w dodatkowy cel. No fajne, gdybym miał na to moc obliczeniową. Czyli tam też nic. W sumie nie próbowałem. Próbowałem spaść tam na dół? Spróbuję, nie? Nie próbowałem też ich załatwiać. Nie, dobra, to jest śmierć. Teraz niby... No tak, nie mogę ich zaatakować. Ciekawe, bo nie przywołały tego... Ale to się nie da się ich zabić, to już próbowaliśmy, nie? Zepsuł się mu jakby rytm. Okej. Dobra, czyli ja mogę już w sumie ignorować, bo mogę je przeskoczyć. Tutaj nie ma nic po lewej. Tutaj nie ma nic po prawej. Tylko tutaj do góry. No to idę tam, ale w sumie już tam byłem. I co z tego? Gruby się stracił. O, tam jest jakby hacking, ale to muszę być osobiście, nie? No to tędy droga. Shit, shit.
No ale jak tam się dostać? Ktoś ma plan? Stamtąd. A, o. No to przecież byłem tam. Byłem wyżej, nie byłem tutaj. A co to tam jest? Coś wielkiego tam jest więzione. Oh my god, coś scary looking tam jest. Hu, hu, hu. No dobra, jakiś progres. Zobaczmy, co tutaj mogę zdziałać. Tam jest ziomuś. Pilnuje. Tu jest zamknięte od tej... Nie, tutaj jest. Hacking. Musiałem z nim powalczyć, nie? Ale mogę go zignorować na tym etapie. Nie mogę go zignorować. Co to jest? Oh my god. No to walczymy z ziomkiem. Wiem, jak tutaj dojść, jakby co, jakbym stracił żyćko. Nie? Zapomniałem, jak się leczę. Ha. No nic, to nieważne. Dojść tam jest względnie prosto. A, zapomniałem, że tu jest milion. Kurde. I jeszcze mi zmieniło strzałę. No tak, tutaj są strzały, zmiana strzału. <clears throat> O, ludo, ludo, ludo. Holy fuck, spadłem. Ale ja mu nie zbijam życia, kurde. Martwiące to jest. Aj, nie, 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 pomyliłem się, kurde. W ostatniej chwili. No i co teraz? On się odnowi?
Jest pokonany, czy... Wygląda, jakby się miał odnowić, nie? Na przykład jak alarm wyleci. Załatwiłem go talizmanem dość szybko, więc to jest na niego sposób. Coś tu na mnie wyskoczy. Zwój w środku celi więziennej. Drugi zwój więźnia. Niech ktoś mi pomoże, muszę uciec. Muszę uciec. Ten szaleniec chce odciąć mi kawałki ciała. Wietrzały bambusowy zwój pokryty jest niechlujnymi znakami, najwyraźniej bezwzględnymi. Okej, więcej więźniów. Trochę marnotrawienie strzału, ale naprawdę oni są niebezpieczni, zwłaszcza w tak ciasnym. A co to jest? Odnowienie strzał. No mam dużo żyćka, może zostawię na później. Skrót. No dobra. No progres tu jest jedynie tutaj. Czym ty jesteś, ludu święty? To jest boss? To jest boss. Aj, minąłem. Pieski są niebezpieczne dosyć.
Oh my god. Proszę. On mnie o coś prosi, kurna. Może jest dobre, nie? No ale nie będę tego teraz testował. Oh fuck. My fucking god. To nie jest dobre połączenie wrogów. No i coś mi coś pomieszało. Oh my fuck. No nie, no to jest masakra jakaś. Pierwsza faza była prosta, druga faza jest dramatyczna. No to jest nienormalne. No i znowu.
Zabij mnie z ochotą wielką. Jakiś pierścionek ma. Kolejna faza, co? Szlachetny pierścień, nadający się do przetworzenia. Pierścień, który pozostał po Kanguim. Nie wiem, kto to. Cenny pierścień noszony przez kogoś o wysokim statusie. Oh my freaking god, to było upierdliwe jak diabli.
Dobra, tu widzę, że mamy zupełnie nowy obszar. Ten jest, zakładam, zeksplorowany w całości, ale nie wiem, bo nie mam mapy. Natomiast mam serdecznie dość na dzisiaj, także ja sobie wrócę do węzła zachować, a my się dzisiaj pożegnamy. Dzięki. Miło, że wpadliście, kronikarki i kronikarze. Niech moc giczyzmu będzie z wami. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i sztosowego tygodnia.